Bracie, właśnie legendą dzisiaj właśnie kieruję oczy w twoją stronę. Mam nadzieję, że i tam gdzieś na górze jesteś szczęśliwy, bez skandalów i bez żadnych wyroków. Aniołowie nad tobą, bracie, czuwają. Aniołowie, niech się sprawy tak mają. Jesteś szczęśliwy, bracie, gdzieś tam na górze. Ja o tobie myślę, nigdy ci nie zapomnę, ty mi dałeś wiele, wiele do życzenia, Tomku, nigdy ci nie zapomnę i byłeś najlepszą. I za życia udało ci się zostać legendą, dałeś mi wiele do myślenia, kolego, nigdy cię nie zapomnę, choć się nie poznaliśmy, a ja nadal twoje utwory uwielbiam, jesteś najlepszym, najlepszym raperem, bardzo mi, ziomek, brakuje właśnie ciebie. Ty nawijałeś tu, nawijałeś tam, zawsze wszystko zaplanowane, ziomek, miałeś, dzisiaj ciebie nie ma. Kieruję oczy w twoją stronę tam, gdzie jesteś. Jesteś szczęśliwy, bez skandalu i bez więzień, właśnie tak, właśnie tak, właśnie lecę dzisiaj w twoją stronę, może tam, gdzie na, na górze się spotkamy, na górze właśnie się w końcu zobaczymy, właśnie tak, właśnie tak, podążam twoim śladem, właśnie chcę podążać twoim drogowskazem, wiem, że ty dla zwykłego chłopaka zrobiłeś wiele, właśnie tak. Ciebie polubiłem, właśnie twoja muzyka jest dzisiaj nieśmiertelna, udało ci się zostać za życia legendą, właśnie tak, właśnie, bracie, teraz właśnie nawijam tak. Już niech ci ziemia lekką będzie, dzisiaj jesteś wolny jak ptak, a nie skuty na komendzie, właśnie, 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 nie skuty na komendzie, właśnie, brat, jesteś tam szczęśliwy, jesteś na górze, właśnie, tam gdzieś sobie fruwasz, jesteś szczęśliwy, bez wyroków, bez skandali, bez żadnych, kurwa, właśnie przypałów, bracie. Twoja muzyka jest właśnie nieśmiertelna, właśnie takiego cię, bracie, zapamiętam. Byłeś najlepszym, to najlepszym raperem, jesteś, twoja muzyka nie zginie, właśnie twoja muzyka nigdy nie zginie, właśnie twoja muzyka nigdy nie zginie, elo.